Więc siema, witam w moim drugim filmie na kanale, dla was może pierwszym. I zaczynamy grać. Myślę, że wy oglądaliście historię. Jeżeli nie, to nie doszło. No i zaczynamy grać survival. Pole S K A N A R A. Dobra. Tutaj, tutaj. Tylko nie, tylko nie na zimowym, tylko nie na zimowym. Tylko nie na zimowym. No musiało na zimowym. Bo co, bo mam sweterek? Zaraz wam pokażę. Mam sweterek. Hmm, dobra. No to ścinamy drzewo. Hmm. Co by tu porobić w tym odcinku? Może się rozbudujemy. No, ale to tylko może. I tak jakby coś, to polecam oglądać innych youtuberów nagrywających Minecraft. I pozdrawiam mojego kolegę, kolegę ze szkoły Kamila Łojka i Dominika Nowakowskiego, którego też pozdrawiam. Hmm. Dlatego robimy tak, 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 tak. Monika. Hmm. Jeżeli chcecie więcej odcinków na moim kanale, niekoniecznie z Minecrafta, zostawcie łapki w górę, bo każda łapka w górę to, to kolejny odcinek. Sorry. Dobra, więc tak. To idziemy. Ała. Hmm. Hmm. Ciekawe, czy ktoś już obejrzał mój poprzedni odcinek. Raczej nie.
Nikt pewnie nie zauważył tego odcinka, ale gramy! Gramy, gramy, gramy. Idziemy po jedzonko. No i nie dała jedzonka. Sorry, że tak milczę, ale się skupiam. Hmm. To jest mój drugi film, to wiecie, że nie jest tak prosto mówić do ludzi, że jak się wie, że ogląda go cała masa osób. Hmm. A w ogóle to dzięki innym youtuberom, takim mniejszym, za to, że pokazali mi, jak stworzyć konto na YouTube, jak pobrać bezpłatnie Minecrafta Pocket Edition. No, takie rzeczy. Takie buty. Sorry, że nie ma kamerki, to bym cię pokazała, ale nie umiem. To ja se film ma dopiero pięć minut, to ja bym już godzinę nagrywała. <clears throat> Potem możemy sobie coś nagrać. Może jakąś inną gierkę. Albo jakiś poradnik.
Posłuchajcie mnie chwilę. Dzisiaj w szkole nikt mnie nie szanuje. Naprawdę. Nikt mnie nie lubi. Ale jak się dowiedzą, że mam konto na YouTube, uuu, będzie grubo, będą podpisy, będzie gracha. Taka, taka miła, ale gracha. Hmm, dobra. Hmm, dobrze jest. Noc przetrwamy. Jest super, mam co jeść. Hmm. No, ja przybiegam, chcecie się bawić, szumi, szumi woda i ram tap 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 tam. Dziękuję, dziękuję. <laughs> Niedługo trzeba będzie kończyć odcinek, ale jeżeli zamiast pięć. Teraz nie proszę o wiele. Nie proszę o wiele. Możecie wbić tysiąc łapek w górę, ale tego i tak nie dacie pobić. Nie ma mowy. Więc tak, osiem minut, zaraz będzie dziesięć. To. Hmm.
Hmm. Nie nagrywam filmu piętnaście minut, bo nie potrzebuję internet. Tego nie wytrzymuję. Czasami będą live, więc może dzisiaj będzie krótszy odcinek, więc się pożegnam. Tak. O. Witam. Nie witam. Żegnam was wszystkich bardzo serdecznie. To był ja, no Paula, ze skinem Steve'a. No i nara! Nara!